Krajowy Związek od lat organizuje duże imprezy w tej dyscyplinie. Mistrzostwa do lat 23 jednak pierwszy raz rozgrywane są w naszym kraju. To wielkie wyróżnienie.
Cieszę się, że Polska otrzymała prawo i tą honor organizacji Mistrzostw Europy Młodzieży do lat 23. Po raz pierwszy w historii takie zawody się odbędą. Ostatnie zawody mistrzowskie odbywały się w Warszawie, Mistrzostwa Europy Juniorów 7 lat temu. Mam nadzieję, że te zawody będą piękną imprezą, na której nasi zawodnicy również pokażą się z dobrej strony. No jest to duże wyróżnienie dla Polski i mam nadzieję dobra promocja tego wspaniałego sportu, jakim jest judo.
Ostatni wielki turniej w stolicy zakończył się zdobyciem przez biało-czerwonych 5 medali podczas wrocławskich zawodów. Szefowie judo w kraju liczą na sukces organizacyjny, ale także sportowy.
Będę zadowolony, jak będzie krążek wśród kobiet i wśród mężczyzn. Dwa medale by nas w zupełności satysfakcjonowały. Zawody te są trudną próbą. Bardzo silna konkurencja. Startują również zawodnicy, którzy w seniorskich zawodach osiągają sukcesy. Zawodnik w 90 kg to od Węgier, wicemistrz świata aktualny seniorów, także naprawdę duża konkurencja i tutaj bardzo ciężko wśród tych wspaniałych zawodników będzie się pokusić o medal.
Kogo przede wszystkim warto oglądać? Jest kilkoro wybitnych naszych zawodników. Ciężko jednak wskazać pewniaków do podium, tłumaczy prezes.
Mamy wśród tych naszych reprezentantów utytułowanych już zawodników w kategorii juniorskiej, bo Arleta Podolak, aktualna mistrzyni świata juniorek, Tomasz Szczepaniak, wicemistrz Europy, Patryk Ciechomski, brązowy medalista mistrzostw świata. Także jest kilku utalentowanych zawodników, którzy mogą pokusić się o podium.
Hala na zawody została przygotowana bardzo dobrze. Wszystko wygląda efektownie. Największy sprawdzian jednak dopiero przed Wrocławiem. Celem jest zapełnienie trybun.
Myślę, że nie mamy się czego wstydzić. Jak sam pan zauważył, naprawdę wystrój hali jest wspaniały. No, dla mnie takim punktem honoru jest to, żeby na zawodach były pełne trybuny. Zobaczymy, czy kibice dopiszą. Chciałbym, żeby przyszli, bo jest to niepowtarzalna okazja zobaczyć najlepszych zawodników z Europy w akcji.
Zawody potrwają do niedzieli. Wstęp do hali Orbita jest bezpłatny. Poranna sesja eliminacyjna rozpoczyna się o 10:00. Finały rozgrywane będą od godziny 14:30. Pierwsze piłki meczu pokazały, że o wygraną będzie bardzo trudno. Nasze zawodniczki wyszły na parkiet nieco onieśmielone. Po trzech piłkach przegrywały 0-3. Pokazały jednak, że potrafią walczyć. Na pierwszą przerwę techniczną schodziły bowiem, przegrywając ledwie 6-8. Po kilku kolejnych akcjach było jeszcze lepiej, bo wrocławianki traciły do utytułowanych rywalek ledwie punkt. Znów jednak pozwoliły odskoczyć przeciwniczkom. Dwie złe decyzje i na drugiej przerwie mistrzynie Szwajcarii prowadziły 16-13. Podopieczne Aleksandersena ponownie do oczka zmniejszyły stratę, ale na finiszu nie miały nic do powiedzenia, przegrywając partię 19-25. O drugim secie siatkarki Impelu chciałyby pewnie zapomnieć jak najszybciej. Poległy aż 9-25. To bez wątpienia jedna z najwyższych porażek polskich zespołów w europejskich pucharach. O wszystkim zadecydował fatalny początek. Po walce w pierwszej partii do drugiej drużyna gości przystąpiła jakby bez walki, bez wiary we własne umiejętności i możliwości. Na pierwszą przerwę techniczną zespoły schodziły przy prowadzeniu Volero, uwaga, 8-0. Set bez historii. Szwajcarki kontrolowały grę i ostatecznie zwyciężyły różnicą aż 16 punktów. Początek trzeciego seta nieoczekiwanie dla Impelu wrocławianki prowadziły 2-0, a później 4-2. Szwajcarki uzyskały prowadzenie na pierwszej przerwie technicznej, wygrywając 8-7. Gospodynie dołożyły kilka udanych akcji i po chwili było już 12-8. Przy stanie 19-15 o czas poprosił Tore Aleksandersen. To chwilowo poskutkowało, nasze zdobyły 3 punkty, tracąc 1. Finisz to jednak znów popis rywalek, które wygrały partię 25-20 i cały mecz 3-0. Po powrocie do Wrocławia Impelki czeka chwila odpoczynku, kilka treningów i wyjazd na kolejny mecz Orlen Ligi. Już w poniedziałek nasza drużyna zagra z Muszynianką. Faworytkami będą zawodniczki z Muszyny, które zajmują obecnie trzecie miejsce w lidze, grają bardzo skutecznie. Czy zespół wicemistrzyń Polski podniesie się po wysokiej porażce w Szwajcarii? Początek meczu w Muszynie w poniedziałek o 18:00. Najbardziej utalentowani młodzi zawodnicy zostali objęci specjalnym systemem szkolenia. Dzięki finansowaniu mogą spokojnie trenować i grać przeciwko rówieśnikom z całego świata.
Jest to świetna wiadomość i dla nas jako zawodników, którzy zostali objęci takim programem, ale również jak i dla całego polskiego tenisa, ponieważ taki program, który powstał, czyli Davis Cup Future, nigdy nie było takiego programu w Polsce, a nawet nigdy nie widziałem czegoś takiego, żeby 14 zawodników miało sponsorowany wyjazd na turniej za granicą na 3 tygodnie. To jest jak i na Polskę, jak i na Europę to jest wysoki standard, więc bardzo duży plus dla Polskiego Związku Tenisowego, że coś takiego dla nas zrobił.
Związek pomaga, ale też wymaga. Grupa objęta specjalnym programem musi w pełni podporządkować się trenerom i wykorzystać szansę daną im od losu.
Wymagania muszą być, bo mamy olbrzymią pomoc. No, tak jak mówię, od kilku lat nie było tak dużej pomocy z Polskiego Związku Tenisowego, dlatego będziemy ciężko pracowali i chcemy to wykorzystać jak najlepiej.
Jeden z liderów reprezentacji ma już doświadczenie na arenie międzynarodowej. Dzięki startom w kilku wielkich juniorskich imprezach teraz dzieli się otrzymaną lekcją z kolegami.
Najgorsze są początki, więc jak z kolegami tutaj będziemy rok, dwa grać i myślę, że będzie to w dobrym kierunku szło, to Najgorszy jest początek, te pierwsze właśnie parę punktów już jako tako myślę, że mam to za sobą, więc tutaj wspieram kolegów właśnie, daję wskazówki, żeby było jak najlepiej.
Gdyby nie włączenie 14 zawodników do programu, wielu z nich nie miałoby szans na podróżowanie po świecie i granie z młodymi zawodnikami z innych krajów. Już na przedbiegach biało-czerwoni byliby lata świetlne za równolatkami z innych państw.
Turnieje są związane z wyjazdami za granicą i ponosi to ogromne koszty, a dzięki temu programowi mamy okazję spędzać nie tylko czas i trenować z najlepszymi zawodnikami w Polsce, jak to robiliśmy do tego czasu, ale mamy też przez 4 tygodnie zapewnioną profesjonalną opiekę, profesjonalnych trenerów i razem jesteśmy w wspaniałej drużynie, wspaniałej atmosferze, nic tylko cieszyć i się grać.
W Polsce możemy sobie zagrać 5-6 turniejów, ale później to trzeba wyjeżdżać za granicę. No, takiej możliwości nie każdy miał. Teraz mamy pomoc, ogromną pomoc Polskiego Związku, dlatego będzie taka możliwość, żeby wyjeżdżać za granicę. To nas bardzo cieszy.
Postępy naszych zawodników można śledzić m.in. na oficjalnej stronie Polskiego Związku Tenisowego. Niedziela będzie należeć do fanów Szczypiorniaka. Przed nami kolejne spotkanie o punkty Superligi. Śląsk Wrocław podejmie Azoty Puławy. Ekipa Piotra Przybeckiego jest klasyfikowana wyżej w tabeli, ale na pewno łatwo nie będzie. Po zmianie trenera drużyna z Puław nabiera tempa. Kadra rywali do tego jest bardzo mocna. Ostatnio odnieśli zwycięstwo, które ich mocno podbudowało. Nie zawodzi jednak także Śląsk, który przed tygodniem zdobył cenny punkt w Trójmieście. Kto tym razem wyjdzie z batalii zwycięsko? Początek meczu w niedzielę o 15 w hali AWF-u przy Paderewskiego. 18 zawodników znalazło się w reprezentacji Polski na rozpoczęte dziś we Wrocławiu Mistrzostwo Europy do lat 23 w judo. Zawody w hali Orbita potrwają do niedzieli, a wstęp na nie jest bezpłatny. To pierwsze tego typu zawody w Polsce. Wcześniej w naszym kraju organizowane były m.in. Mistrzostwa Europy Seniorów w Gdańsku i we Wrocławiu. Walki Mistrzostw Europy do lat 23 w sobotę i niedzielę od godziny 10. Kolejne atrakcje sportowe zapewnia Centrum Squasha Redeko przy Strzegomskiej we Wrocławiu. W niedzielę rozegrana zostanie trzecia kolejka Mitsubishi Drużynowej Ligi Squasha. To nowy projekt centrum, który przyjął się doskonale. Co tym razem? Można śmiało powiedzieć, że wielka dawka dobrego grania. Przed nami 6 meczów. Cykl zakłada natomiast 5 turniejów eliminacyjnych, półfinał i finał. Najlepszą drużynę poznamy w połowie stycznia. Redeko nie tylko squashem żyje. Jeżeli ktoś kocha spore prędkości, też oferta na weekend dla niego. W sobotę rozegrana zostanie 11. eliminacja Wrocławskiej Ligi Time Ataki, Wrocławskiej Ligi Rajdowej. Uwaga, tym razem impreza na torze na Niskich Łąkach. To przedostatnia próba w tym roku. Wszystko zakończy się ściganiem w grudniu na torze Redeko przy Rakietowej.
Rok szkolny trwa, trwa też Wolejmania. Zapraszamy na kolejny turniej z cyklu, który odbędzie się w sobotę w hali wielofunkcyjnej AWF Wrocław przy Paderewskiego. Turniej rozpocznie się o godzinie 9. 28 szkół podstawowych wystawi zespoły w kategoriach dwójek i trójek. W hali AWF spodziewamy się około 300 dziewczynek i chłopców z klas czwartej i piątej. Wstęp na zawody oczywiście wolny. Warto wspierać siatkarskie talenty Wrocławia.